I narożnik czerwony, Savage! Szanowni Państwo, Tariel Zandukeli, rozjemcą tego pojedynku, zapraszam!
Przed nami ostatni pojedynek podczas gali Gromda dwanaście Extra Fight. Kajfasz kontra Savage. Simon Henriksen, znany z występów dla organizacji King of the Streets, kontra Jakub Sorota, dwa lata starszy Savage, cztery centymetry wyższy i nieco cięższy jest także Simon Henriksen.
No i zobaczymy, proszę Państwa, czy sprawdzą się te wszystkie opinie o Henriksenie.
Ring wolny, runda pierwsza.
Doświadczony zawodnik, jeśli chodzi o brutalne formuły rywalizacji. Nie boi się wyzwań, ale to Kajfasz rusza jako pierwszy z uderzeniami. Jeszcze próba tam ulokowania tego prawego bitego z góry przez Henriksena.
Ale teraz trafił, trafił.
Jest!
Trzy. Na początku nie trafił dwukrotnie, ale za trzecim razem trafił. Zareagował tutaj sędzia Zandukelli. No i wchodzi w półdystans, Kajfasz od razu klinczuje. I znów przestrzelony prawy Duńczyka.
Szuka, szuka miejsca, ale teraz odpowiedź Kajfasza, wymiana w krótkim dystansie. Decyduje się skleić do przeciwnika jednak Kajfasz. Szuka takich chaotycznych wymian, tam swojego miejsca Kajfasz. Chce wymieniać ciosy w krótkim dystansie, chce więcej chaosu polski zawodnik.
No wchodzi właściwie, tak można powiedzieć, na pełnym ryzyku Savage w ten półdystans. No teraz wyprzedził prawym Kajfasz rywala.
Zamknięty za podwójną gardą jest Henriksen. Ale uspokojony nieco ten pojedynek.
No i to jest odpowiedź z gardy.
Kolano.
No i kolano chyba będzie po, po walce. Szybko to nam się kończy. Co, wstaje? Tyle tego krzyku?
Wydawało się, że jest po walce, lekarz zawołany, natomiast adrenalina zrobiła swoje. Kajfasz dalej w grze, natomiast no będzie ciężko, no nie po przekroku, tak jest, no to była ryzykowna akcja.
No nie, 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 nie. Tam jest kontuzja, tam jest kontuzja i wiadomo, że
No nie może w taki sposób szukać kontry Kajfasz, jeśli chce walczyć dalej.
wstaje. Ma pięć sekund jeszcze, mógłby troszkę poczekać.
Jest prawy bity przez Henriksena jeszcze w ostatnich sekundach. Wymiana ciosów, szuka przekroku, no to będą akcje.
Ale to już są ostatnie sekundy.
Nie rezygnuje, nie rezygnuje Kajfasz. Na jednej nodze praktycznie toczył końcówkę tej.
Starcie teraz bardzo agresywnie rozpoczął ten pojedynek Savage Henriksen.
No ryzykowne są te akcje Kajfasza, mając świadomość kontuzji kolana po przekroku. Ze zmianą pozycji.
No teraz ładnie obronił się przed tymi sierpami Henriksen.
Próbuje teraz z pozycji na Mańkuta atakować Kajfasz. Obniżenie pozycji, wystrzelił tym prawym Kajfasz. Na razie nieco pasywniejszy początek ze strony Henriksena. Jakby Savage dawał szansę swojemu rywalowi się wystrzelać.
No teraz, teraz już trafił wcześniej, cofając się. I co? Będzie wyliczony? Czy wstanie znów w swoim stylu? Wstaje. Ale czy jest w stanie walczyć? No, nie sądzę.
Nie wiem, czy jest w stanie, natomiast walczy dalej.
Moim zdaniem nie za bardzo.
Henrik, o, ależ teraz lewy prosty, precyzyjny.
No już, no po lewym, po lewym prostym już ustawia go sobie Henriksen, ale to jest to szaleństwo w walce Kajfasza, że za chwilę się budzi i zaczyna wściekłe bombardowanie. No ale to jeszcze prawy, tak jest.
I prawy, na dokładkę. To może być koniec tego pojedynku. Zobaczymy, czy powróci na nogi jeszcze Kajfasz.
Nie, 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 nie będzie już w stanie tego zrobić. Nie będzie w stanie. Ależ on mnie zadziwia. <laughs> Wstaje. I będzie, będzie dalej walczył. Niesamowite.
Ostatnie trzydzieści sekund rundy drugiej.
No i co więcej, nie tylko, nie teraz nie było, nie tylko wstał, ale jeszcze zadał dwa celne ciosy.
Nie ma już siły. Krańcowo zmęczony jest Kajfasz. Słania się na nogach. Będzie musiał podnieść ręce na osiem, jeśli chce walczyć dalej. Do narożników. Tak jest. Koniec tej rundy. Kajfasz
Chyba nieco krucza była delikatnie.
Dobry jest, nie?
No, kot w chuj.
Kurwa.
Wstaje cały czas i dalej idzie.
No.
Nie do zajebania jest.
Nie daje się absolutnie. Ostatnie chwile Kajfasza, zobaczymy, kiedy będzie fatalnie skończył.
Napierdala go kolano, wszystko wstaje i dalej idzie.
Ale dostał tam, o nie?
No, dostał.
Było słuchać aż.
No.
Savage
Ale nie ma.
tutaj już wie doskonale, że ta walka nie może mu się wymknąć z rąk.
zachowuje spokój, Duńczyk, ale jest, jest, jest po wszystkim, nie przystąpi do dalszej
Koniec walki, no na szczęście.
Co?
walki już. Kajfasz wygrywa ten pojedynek. Simon Henriksen w tańcu celebruje zwycięstwo w walce, która wieńczy galę Gromda dwanaście.
Wygrał?
Dobra, ja
trzydziestoletni Savage Henriksen.
Proszę Państwa, za chwilę właściciela Gromdy, Marcela Grabowskiego, prezesa Gromdy, no i oczywiście Bobka.
Moim zdaniem jak najbardziej słuszna decyzja, że nie kontynuowano na siłę tej walki.
No i tutaj podziękowaniom nie ma końca ze stron. Dziękuję Kajfasz Henriksenowi, ten dziękuję za walkę z kolei Polakowi teraz Mariusz Grabowski. Dziękuję za walkę Kajfaszowi. Z kolei teraz Henriksenowi. Jeszcze tylko czas na oficjalny werdykt, a później oczywiście będą rozmowy.
Proszę Państwa, przez kontuzję odniesioną w drugiej rundzie, właściwie na początku trzeciej, do której nie wyszedł, pojedynek wygrywa Savage! Savage zwycięzcą ostatniego pojedynku Gromda dwanaście. A puchar wręcza Mariusz Grabowski, właściciel Gromdy, Marcel Grabowski, prezes Gromdy, a także Popek, przyjaciel Gromdy.
Ja w imieniu swoim, wszystkich zawodników, kibiców, Popka, Marcela, całego zarządu Gromdy chciałbym podziękować wszystkim kibicom za tak liczny doping, że wspieracie nas, dopingujecie i myślę, że tutaj u nas nie ma miękkiej gry i w końcówce nadrobiliśmy to stracone tempo. Wiadomo, że na początku było gorzej, ale myślę, że się podobało. Dziękujemy bardzo i dobranoc i zapraszamy już na Gromdę trzynaście. Dziękuję.